Chodząc kiedyś do Lidzbazy znałem taką Benię. Typiara ważyła więcej niż miała wzrostu, także łatwiej było przeskoczyć niż obejść. Na jej widok nawet Chodakowska porzuciłaby wszelaką nadzieję na zrobienie z niej fit dupeczki. Zresztą Benia opierdoliłaby ją jak kepsa, zanim by spróbowała. Z pewnego razu stałem se w sklepie po bakłażany i kuskus do kremówek i przede mną w kolejce stała ona. Jej potężna masa sprawiała zakrzywianie czasoprzestrzeni. Serio, kurwa. Czułem, jak czas gwałtownie zwolnił, ale jebać. Przede mną była tylko ona i jakiś gówniak na około dziesiąty level. Bandzioch Bernie kołysał się majestatycznie jak rozszalały Bałtyk. Klepnąłby się, zrobiłby meksykańską falę. Benia wykłada na ladę dziesięć kilo cielęciny i kanister oleju rzepakowego. Pewnie będzie robić przekąski na wieczór. Gówniak obczaja Bernie. Widzę, jak z zaciekawieniem dźga jej fałdy. Nie rób tego, młody, myślę sobie. Nie rób, bo cię wciągnie. Nagle Bernie dzwoni telefon. Rozlega się donośne pip, pip. Dzieciak odskoczył w tył jak ksiądz przyłapany na stosunku z ministrantem. Zaczyna drzeć ryja. O kurwa, ona cofa! Śmiechłem. A potem nie, bo zdziwiona Benia odwróciła się w naszą stronę. Pole grawitacyjne przyspieszyło, sprawiając, że końcówki moich włosów pokryły się lekką siwizną. Popatrzyła na gówniaka. Gówniak uciekł wzrokiem w bok. Z chuja to dało, bo zajmowała cały kadr. Ty mały chujku, rzekła. Sroga lepa na kark spadła na gówniaka niespodziewanie jak kontrola sanepidu w budce z kepsem na rogu. Gówniak w płacz, fałdy na rękach Berni skaczą wesoło. Za dużo, musisz interweniować. Dlaczego go bijesz? Pytam. Na pewno uważa, że jestem gruba. I myślisz, że od bicia go schudniesz? Rzekłem i to był błąd. Berni ruszyła cwałem w moim kierunku. Podłoga zadrżała jak ministrant wchodzący samotnie na plebanię. Pewnie gdzieś na drugiej półkuli zapadła się ziemia. Berni szła ku mnie. Dzielące nas pięćdziesiąt centymetrów zdawało się nie mieć końca. Pewnie dlatego, że sunęła wolniej niż ja do tablicy w szkole. Odwróciłem się. Uciekłem. Kątem oka dostrzegłem gówniaka, jak stoi na jej drodze. Jego cienki pisk uwiązł nagle. Do dziś mam wyrzuty sumienia, że go zostawiłem. Mieszkam kilometr od tego sklepu. Działo się to trzy dni temu. Teraz, gdy wyjrzę przez okno, widzę Bernie, jak się zbliża. Powoli, lecz nieubłaganie. Sunie jak pierdolony ślimak na koksie. Chce mnie dopaść. Taki chuj. Pewnie byłaby szybciej, ale co jakiś czas rzucam jej zza okna świeży ochłap mięsa z promocji. Opierdala go razem z opakowaniem. Wiem, że jestem bezpieczny. Mieszkam na trzecim piętrze. Rozjebałem windę wczoraj. Nie dostanie mnie.